Weronika Castro i Ignacio Lopez Tarso w filmie Prawo do narodzin w pozostałych rolach. W powieści Feliksa Kajneta Prawo do narodzin”. Adaptacja. Zdjęcia. Reżyseria Raul Araiza. Produkcja. Koniec kłopotów. Będę dostawał niezłą pensję. Mam prawo do praktyki prywatnej. Zobaczysz, skończyły się lata głodu i cierpień. A wszystko dzięki tobie, twoim dłoniom, które tyle prały, żeby Albertiko mógł studiować. A twoja praca się nie liczy, mój złoty? Jesteś już lekarzem. Boże, uklękłabym przed tym papierem, gdyby to nie była herezja. Ileś się napracowałeś? I oto jesteś lekarzem. To nie wszystko. A co jeszcze? Wysyłają mnie do Veracruz. Wrócimy do Twoich stron, mamo Dolores. Do Veracruz. Do Veracruz? Nie możesz uwierzyć? Naprawdę musiałem walczyć, żeby mnie tam wysłali. I udało się. Ależ Albertico. Nic ci nie mówiłem, bo to była trudna sprawa. Nasz ojciec Raula musiał interweniować. Sama rozumiesz, że nie chciałem robić ci przedwczesnych nadziei. Veracruz. Tak, twoja ukochana ziemia. My, lekarze, jesteśmy jak żołnierze. Nie wybieramy miejsca, gdzie będziemy pracować. Ale dla mnie ten konkretny etat był bardzo ważny. Byłem Ci to winien, Mamo Dolores. Wreszcie znów zobaczysz morze, palmy, ciepły piasek, o którym tyle wspominasz. Uliczki Twojego portu. Zanim mówiłaś z wrażenia? Czemu nic nie mówiłeś? Ja nie chcę tam wracać. Co? Przyrzekłam, że nie wrócę. komu? Mojej matce? Nie. Pewnemu mężczyźnie. Ojcu. Tak mnie nie cierpi, że nawet mnie nie znając, zabrania powrotu? Przykro mi, Mamo Dolores. Wiem, że się boisz, ale nie cofniemy się. Zrozum, nie jestem już noworodkiem wymagającym opieki. Jestem dorosłym mężczyzną, lekarzem. Swojej pozycji nikomu nie zawdzięczam oprócz ciebie. Nikt nas nie będzie upokarzał, odbierał nam prawa do życia. Mówiłaś mi, że i ojciec, i dziadek Próbowali przeszkodzić moim narodzinom. A ty, sama i słaba, sprzeciwiłaś się im i zwyciężyłaś. Nie jesteś już sama. Zawsze będę przy tobie. Miałem prawo do narodzin. Teraz mam prawo do życia. Bo... Zatem wyjedziemy do Veracruz jak najprędzej. Nie skończyliśmy. Ja skończyłem. Siadaj. Dobrze, mówmy dalej. O czym? Po pierwsze, musisz wiedzieć, że jesteś w moim życiu najważniejszy. Nasze stosunki muszą się zmienić. Jak? Przez lata odsuwałeś mnie od siebie. Teraz, kiedy uporządkowałeś swoje sprawy, sądzisz, że będziemy razem żyć i że między nami zapanuje zgoda? Na Boga. Wiem, że będzie trudno, ale przynajmniej chcę spróbować. Do takiej próby potrzeba dwóch, a ja nie mam ochoty dla Twojej frajdy dać się zamknąć w jakiejś dziurze. A więc, co zamierzasz? Nie wiem, może wyjadę do Rio de Janeiro. Spodziewam się, że stać cię na tak drogie miasto. Ach tak, zamkniesz mi kurek z forsą, jeśli nie spełnię twoich życzeń. Właśnie tak. Czytaj. Czarno na białym, chociaż pewnie sam wiesz. To skrócony raport rektora i psychiatry ostatniego uniwersytetu o Twoich poczynaniach. To kłamstwa. Nieprawda. Wierzysz tym debilom zamiast własnemu synowi? Tak. Oni kłamią, tato. I w Nowym Jorku to był przypadek. Byłem załamany. W takim stanie alkohol powoduje krótkie spięcie, zwłaszcza z dodatkiem narkotyków. O nie, to były środki uspokajające. Trafiłeś na oddział odwiekowy, zaprzeczysz? Przez pomyłkę, nie jestem alkoholikiem. Czasem wypiję ponad miarę. Tobie się nie zdarza? Nie w takich ilościach. Wyjeżdżam do Veracruz w sobotę. Jeśli chcesz, jedź ze mną. Podobno kochasz mnie jak nikogo. Nie możesz, mogę i muszę. Powinienem był tak postępować wiele lat temu. Miłość mnie zaślepiła. Nie chciałem słuchać Twojej biednej matki. Może nie jest za późno. Jestem pełnoletni, nie zmusisz mnie. Ja cię nie zmuszam. Twoja sprawa, co zrobisz. Wszystko ci jedno, czy twój ukochany sen będzie blisko, czy daleko. Nie wszystko jedno. Ty podejmiesz decyzję i zakomunikujesz mi ją. A ja ją zniosę, choć wydaje ci się słabym człowiekiem, przyjmę ją z godnością. Porozmawiajmy poważnie. Powiedziałem, co miałem do powiedzenia. Będąc w Twoim wieku, postanowiłem nie szukać kobiety, którą pokochałem, i dotrzymałem postanowienia. Nie pierwszy raz muszę wybrać między rozdartym sercem a rozsądkiem. Rafaelu, dawno nie byliśmy na rybach. Może w tym tygodniu? Nie, dziękuję, ale w tych dniach wolę nie oddalać się od domu. Naprawdę wierzysz, że stanie się coś złego? Tak. I to nie są wymysły starucha. Klemensia też zauważyła zmiany u Marii Eleny. Coś wisi w powietrzu, Alejandro. Nie wiem, o co wam chodzi. Jak zawsze, pełna entuzjazmu pracuje w przytułku, pełna harmonii. Nie widzisz jej na co dzień. Domu już nie widać u niej tego mistycznego transu, by robić coś dla innych. Znów patrzy w morze. Krąży po domu jak widmo, a wieczorami mówi do siebie. Może się modli? Nie, mówi do siebie. A co mówi? Nie wiem, nie słyszałem słów, ale pewnie rozmawia ze zmarłym. To znaczy z jego portretem. Albo ze swoim synem, który jej zdaniem gdzieś tam żyje.

Gdyby żył, byłby pewnie w wieku tego młodzieńca, który tu się zbliża. Dzień dobry. Dzień dobry. Czy klon tędy przeszedł? Nie, firma przeprowadzkowa. Jeszcze tylko te książki mi zostały. Odłożyłem kilka, żeby się zanieść do biblioteki liceum. Tyle lat je trzymałeś? Niesamowite są jak nowe. Ile wysiłku nas kosztowało, żeby je kupić? Może dlatego tak o nie dbałem? Patrz, jak dobrze je obłożyłem. To okładka z tamtych lat. No właśnie, gdzie twoja mama chciałem się z nią pożegnać? W kościele. Nie posiada się ze szczęścia. Otóż nie. Płakała całą noc. Potem przez parę dni próbowała mnie przekonać, żebyśmy tam nie jechali. Boi się. Czego? Już ci mówiłem. Prześladuje ją wspomnienie złych ludzi. Mojego ojca, dziadka. Nie chcę wracać w ich pobliże. Ciągle nie wiesz, jak się nazywają? Nie. Przy takiej okazji mogły się zmusić, żeby ci powiedziała. Zmusić Maria Dolores? Wbrew jej woli? Nie, nie namawiaj mnie do tego. Za wiele dla mnie wycierpiała. Mówi mi to, co chce i kiedy chce. Mówiąc o cierpieniach, przypominasz sobie moje urodziny, na które cię zaprosiłem w drugiej czy trzeciej klasie podstawówki. Moja mama nie była złą osobą. Chyba do śmierci wyrzucała sobie, że tak postąpiła wobec was. Dla niej chłopak bez ojca nie był dobrym kolegą dla jej synalka. Nic się nie stało. Przyjaźnimy się od lat. Uważam cię za brata. Kiedy nas odwiedzisz w Veracruz? Daj znać, gdy się urządzisz. Wpadnę w którąś niedzielę. Czekaj wiadomości. Muszę pogadać z szefem. Potem przyjdę pożegnać się z Marią Dolores. Dobra, pakuj się. Na razie. Pan Del Junco? Tak, to ja. Pan jest prezesem Kasyna. Honorowym, prawdziwy prezes jest na wakacjach. Czym mogę służyć? Nazywam się Oswaldo Martinez. Miło mi. To doktor Sierra. Witam. Mój ojciec przenosi tu swoje firmy i chciałbym wiedzieć, co trzeba zrobić, żeby zostać członkiem kasyna. Proszę wziąć formularz w administracji, wypełnić, złożyć. Rada Nadzorcza rozpatrzy. Może przemówiłby ze mną fakt, że mój ojciec Alfredo Martinez zainwestował w Veracruz sporą fortunę. Nie, niczego to nie zmienia. No tak. Cóż, dziękuję. Nie przeszkadzam panu. Do widzenia. Co za błazen, pajac. Gdyby ode mnie zależało, nie przekroczyłby tego progu nigdy w życiu. Kim jest Alfredo Martinez? Znasz go? Słyszałeś? Nigdy. Umiesz gotować? Tak, proszę pana. Jesteś bardzo młoda. Od dziecka pomagam przy kuchni i w dobrych domach. Potem... co? Wróciłem na wieś. Mam rekomendacje. Przyjmę cię na próbę. Ty stwierdzisz, czy ci się tu podoba. Tom jest nieduży, są trzy osoby. Gości nie przyjmuję. Kubeczka jest na przychodne. Do Twoich obowiązków należy kuchnia i sprzątanie, a płaca jak w ogłoszeniu. Myślę, że nie jest zła. Decydujesz się? Tak. Kiedy zaczniesz? Jeśli można, od dziś. Zabiorę tylko rzeczy od przyjaciółki. No to czekam. Przepraszam, czy może mi pan pożyczyć 10 pesos na transport? Jasne. Dziękuję. Niedługo zwrócę. Dobry wieczór, córeczko. Powiem mamie, że wróciłeś. Daj jej spokój, nie jestem jeszcze głodny. Byłem w kasynie z Alejandrem. Wiesz, kilka kieliszków, kanapki. Co czytasz? Świętą Teresę. Dużo czytasz literatury religijnej. To dobrze. Sporo tam wielkich myślicieli, filozofów. Tak. Dobrze bawiłeś się w kasynie? Jak zwykle, jako tako. Chociaż dziś stała się rzecz przykra. Pewien młodzieniec spytał, jak zostać członkiem kasyna. Za jedyną swoją zaletę uznał fakt, że jest synem milionera. Pod czołem zapytał mnie i Alejandra o co zapytał. Czy nie ułatwiłby mu wejścia do kasyna fakt, że jego ojciec zainwestował tu fortunę? Absurd. Ludzie, którzy swoją wartość upatrują w pieniądzach, budzą moje politowanie. Przecież po owocach ich poznacie. Wyobrażam sobie jego tatulkę. Jak się nazywa? Alfredo Martinez. Co się stało? Mario Elena? Był to film serii Prawo do narodzin. Wersja polska studio Publishing.